Cześć, dzień dobry. Ja jestem akurat Monster dzisiaj, bo Miśkowi głos siada. I dzisiaj sobie zagramy w Squid Gamesy na serwerze LJ'a. I dzisiaj
Jestem ja.
jest ze mną Mikro,
Ja. O ja.
którego bardzo dobrze znacie z mojego pięknego kanału.
Jestem popularny.
Nie. I dzisiaj będziemy grać sobie Squid Gamesy. I ten, kto wygra, jest super. I zaczynamy.
Dobra. Ej, możemy się o coś założyć.
O co?
Nie wiem.
To wymyśl. Szybko.
Ty coś wymyśl.
O właśnie, mam 13 monet.
A ja nie wiem.
Dobra. <laughs> Musimy wyznać miłość swojemu crushu.
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Tak. Tak.
Mm-mm.
Tak.
Misiek.
Tak.
A ja nie mam crusha.
Masz problem. Ja wiem, kto jest twoim crushem.
No ok. No dobra.
<laughs> Idziemy na te drugie.
Na te lewe.
Dobra.
Albo czekaj. To na które?
Chodźmy na te lewe.
Na lewy, bo jest ten, bo na prawym nie ma graczy.
30. Dobra.
To czekamy.
Zapijam. O, jestem. Też jesteś. Siema.
No siema.
Bierzmy siema i będzie git. Możecie zostawić suba na kanale. Będzie mi bardzo miło. I może powiem kiedyś znowu sobie wrócę do YouTube'a. <laughs> O, odpisali mi, jak fajnie. O, jak dobrze odpisują mi. Dobra, ile ja mam poziomu? Dobra, nie wiem. Czy to w ogóle? A, mam poziom pierwszy. Oki. O, dzień dobry panowie.
Dobra, ja to wygram.
Chciałbyś.
No.
Ale ci się nie uda. Lamusie. O. Zrobię sobie 40 FPS-ów, będzie bardzo dobrze. I to mi się głos może zmienić, ponieważ aktualnie choruję. A będziecie mogli usłyszeć, więc pogram. I nagle tak.
Mogę coś powiedzieć? Ok. Misiek jest chory i jak zostawicie mu 10 łapek pod tym filmem, albo nie, 15, to wyzdrowieje.
<laughs> O, czerwone, zielone.
O nie. A to będzie dźwięk, czy to będzie ten?
Chyba dźwięk. Nie, będą się kolory zmieniać.
O.
Jakiś tam dźwięk jest.
No.
O, o, no to
Ciekawe, czy mogę naciskać F5.
nie wiem. Można.
Jest!
O, o, o!
W ostatniej chwili.
W samym momencie.
W ostatniej sekundzie doszłem.
O! Nice. Nice, elo, elo, elo.
Siema, misiek. Elo, elo. Sigma 0.
9 osób przegrało, pozostało 16 typa. Easy.
Jeszcze więcej może odpaść.
No.
Bo tam jest jeden.
I z tego co wiem, to chyba są wszystkie minigierki z tego.
Oby nie było tych ciasteczek.
No.
Hajs leci z nieba.
Mikro. Jest mały problem.
Jaki?
Więc zacząć od nowa. Ponieważ ja bym ci to powiedzieć, weszłem na pole.
Wyrzuciło cię.
Nie, weszłem tam na pole. I mi dało od nowa grę, więc no. I zdechłem.
Ja pierdolę.
Więc idziemy do lobby. A później będą po kolei.
Nie, to będzie spoko.
Czyli wiadomo, żeby nie wychodzić za pole. Zdechnę.
Że co? Ej, bo mnie cofnęło na samym początku, a żyję.
Wiem, mnie tak samo.
Jezus, ile osób?
<laughs>
I to naraz.
Kurwa mać!
Serio?
Tak.
To czekaj, umrę.
Ok.
Za ciebie, misiek.
Dobra, może teraz nam się uda. Ja się boję nawet pacnąć łapką. W moich oczach właśnie ty postach. Ty się jeszcze trzymasz?
Tylko boję się ruszać już.
Ja też.
Ja już ruszam się, nie ruszam się, zanim jest czerwone.
O. <laughs>
Specjalnie idę bez sprinta.
Dobra, chyba dolecę. Dobra, nice. Udało mi się. O, widzę cię.
Ja wolę, wiesz, ustać przed tym, żeby nie ginąć.
To.
O! Dasz radę, mikro. Biegniesz.
Ja wolę na spokojnie. Wiesz, mam jeszcze 30 sekund.
O. No, luzie.
U!
O, nice. Piątka. Udało nam się.
Przeżyliśmy to we dwójkę.
O, nice. Dwa monet.
A zostało 10 tych. Zginęło 20.
<laughs> No easy.
Dobra, 2K, damy radę.
Mam taką nadzieję.
Ciekawe, jak to będzie wyglądać. O!
Musimy je odrysować.
Jak?
Normalnie.
Nie rozumiem.
Dostaniemy wełnę.
Nie rozumiem tej gry.
Ja tak samo. O.
Jak odrysować, co? A co ja mam tu zrobić? Co ja mam zrobić?
Musimy się tam wrócić, nie? I musimy je namalować tam z tych wełny.
A.
Ja mam na przykład trójkąt.
Ja mam kółko. A to ja mam z typem budować?
Tak.
Okej. Czy to jest drużynowe?
No.
4 minuty to.
Dobra, skończyliśmy.
Dobra, typ u mnie się... Już?
No.
Jak wy to tak?
Normalnie, co ty masz?
Czekaj, czy to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Potem jest jedna do góry, jest tu kwadrat.
A ty co musisz zrobić?
Kółko.
A, tak.
Teraz jedna do góry i kwadrat.
Kółko idzie. A, bo wy we dwójkę.
No.
My w trójkę akurat byliśmy. To się musieliście zrobić.
Zamyśliłem się. Ma być podwójne, no. Nice.
Brawo.
Nie, tyle czasu to ten. Nie, to zwiększono 300.
A.
<laughs>
Nie, dostaliśmy 300 monet.
300 to bym chciał dostać.
O.
Zostało 7 osób.
Nice. Teraz będzie chyba przeciąganie liny.
A Misiek jeszcze żyje?
Nie, teraz tak.
No.
A Misiek.
A teraz powinna być chyba noc, a potem przeciąganie.
Po tylu próbach. Noc oczyszczenia.
Mhm. Także ja tu będę obok bodyguardów.
Najlepsza.
Będą mnie bronić.
Bodyguardów.
Jakby tak w wynik wejście, to nie dało się mnie uderzyć.
<laughs>
Dobra.
Chyba nie wiem, czy będzie noc oczyszczenia.
Mikro w kółku.
Mikro w kółku. <laughs>
Dawaj do trójkąta.
Nie ma tu trójkąta.
Nie ma.
No, bez sensu.
No.
Mikro w miśku w trójkącie kwadrat pole.
Trójkąt.
<laughs> Ja lubię trójkąty.
Ja też.
Ja też.
Git.
Zależy z kim.
<laughs>
Ja z każdym. Więc w razie co, widzowie, możecie się do mnie zgłaszać.
Pierdalej.
Przypominam, że nadal jestem twoim mężem.
<laughs>
No tak, tak.
O nie.
O! Jestem niebieskich.
Ile masz ludzi?
Trzech.
Ja też. Jak to działa?
Napierdalamy się.
O nie, to ja tu nie idę.
Kurwa mać! <laughs>
A to jest bez sensu, no.
Zdechłeś? O.
Mikro, ty patykiem nie biłeś.
I teraz od nowa. Co?
Czemu ty patykiem nie byłeś?
Ja miałem patyk?
No.
Ja pierdolę.
Pozostało trzech graczy.
A mikro łapką, kurde, bił.
Jeszcze raz? Mi się nie chce.
Ty!
Ja mi się nie chce od nowa.
Gościu, ja tam byłem z trzema osobami, z dwoma osobami, choć zdechłem. <laughs>
Ja też byłem z trzema osobami.
Ale nie, jak zdechliśmy, to normalnie mi dało, że jestem jeszcze z dwoma osobami.
Bo wiecie, ja się wczuwam w twoją pracę.
Już jestem.
Ok.
Musiałem iść, bo dostałem hajs.
O.
Daj trochę.
Nie, spierdalaj.
Podziel się.
A ile dostałeś?
To jest moja wypłata.
No to ode mnie wypłata nagrywanie filmów.
Właśnie, za wystąpienie w odcinku to dostanę coś?
Nie.
A, okej.
A ja występuję w większości twoich odcinków.
Ja mentalnie występuję.
Jesteś głosem w naszej głowie.
Nawet teraz właśnie udaję, jestem schizofrenią w waszej głowie.
<laughs>
Jesteś naszym rozdwojeniem jaźni.
Dokładnie.
Tylko że wspólnym.
Jak to typo już przeszedł?
Widzowie, więc jeśli mnie słyszycie, to macie schizofrenię.
Bo on ciągle biegł. Ta stara ma schizofrenię.
To prawda.
No!
No, co jest?
Misiek.
Zdechłeś?
Ej, mikro umarł.
Mhm.
Ja też.
Nawet się nie ruszyłem.
Jaki mały.
<laughs> Dobra. Odwróć się.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Spierdalaj.
Nie.
No zwracaj się, pizdo.
Dobra, to dzięki za oglądanie tego zarobistego filmu. Dzisiaj ze mną był Mikro
Ja.
i głos w głowie Martusek.
Siema.
I widzimy się w kolejnym odcinku. Nara!